Cześć, jestem Kuba, a to jest kanał Dietetyka na Ostro. Dzisiaj rozpoczynamy nową serię, w której pooglądamy sobie, aktualnie to będzie brytyjski serial dokumentalny Super Size versus Super Skinny. Lecimy.
Okay, let's go.
We're in the grip of an epidemic. We're obsessed about our weight, the food we eat, and the way we see our bodies. And
No i teraz tak, nie ma co się czarować, że to, co tutaj mówią, to jest prawda. Tylko to był dwa tysiące ósmy rok. Teraz mamy dwa tysiące dwudziesty piąty, on się kończy. Mm, I zwróćmy uwagę na to, co się teraz dzieje, jaką teraz, jaką teraz ludzie mają obsesję na punkcie tego, jak wyglądają, co jedzą, ile jedzą. Nie przypominam sobie, żeby wtedy były modne tak zwane mubangi, te challenge, że ludzie tam jedzą w opór. Tam chyba najsłynniejszy jest w tym temacie był Nikocado Avocado. Gość się roztył niesamowicie, a teraz schudł, więc co się z nim dzieje, to nie mam pojęcia. No, lecimy dalej, zobaczymy.
it's becoming dangerous.
No, drastyczne są te zdjęcia.
The late ourselves into an early grave.
<clears throat> Dobra, teraz mamy...
Our relationship with food and weight has never been more extreme. Time for a reality check. Here is the man who will cut through the weight debate, Doctor Christian J.
Wtedy to mieli fryzury, nie? Przypomina mi się zespół Backstreet Boys.
I probably won't be able to eat anymore.
Ban big bums! And fearsome fat fighter Gillian McKeith crusades against the nation's big bums.
Co to kurde jest?
Over the next eight weeks, eight extremely underweight people will be booked into this feeding clinic for a radical five-day diet swap. They will then be sent home with a three-month healthy eating plan before returning to the clinic for a new weigh-in. But the real shock tactic is they will be joined by a supersized opposite, who'll teach super skinny a lesson in eating whilst tackling their own weight problem.
Zapraszam Cię również do zapisu na newsletter. Tam na wejściu dostaniesz bezpłatnego e-booka, w którym piszę nieco szerzej nie tylko o redukcji, ale też o utrzymaniu tej wagi.
It's a radical approach, but these extreme opposites are really far more similar than they think. If they can help each other to understand that their relationship with food can change, then it will really benefit them both.
Dobra.
I zobaczcie, jak byłem na studiach, to nie używało tam się w ogóle stwierdzenia o dotyczącego, nie mówiło się w ogóle o relacji z jedzeniem. Może powinienem skończyć inne studia, może jakaś inna specjalizacja, ale chodzi mi o to, że relacje z jedzeniem to jest taki temat ostatnich kilku lat, natomiast dwa tysiące ósmy i gość mówi o relacjach z jedzeniem, które oczywiście są, tak? Mamy relacje z jedzeniem, dlatego tak właśnie ciężko zmienić te nawyki żywieniowe, bo to są relacje. I teraz wyobraźcie sobie, że macie zepsute relacje z jedzeniem. Tu będą ludzie, którzy mają takie relacje zepsute. W jedną i w drugą stronę.
Into the feeding clinic is tiny Tatiana Moxie.
I'm not very happy with the way that I am at the moment, so I think it'd be better to look a bit healthier and have a bit more weight on me.
Tatiana has already undergone a thorough medical to make sure she is up to the challenge ahead.
twenty-two inches.
Now it's time to work out the size of the problem.
So you are ninety-three pounds, okay? How do you feel about that?
I think it's gonna be difficult, but I do want to do it. I think I've always been slim. I've never been probably over seven stone. On a typical day, I'd probably have a cereal bar or toast for breakfast. I would probably just have a jacket potato with tuna at lunchtime with salad.
We normally serve her a full plateful, but she'll only usually eat about a quarter of that, or perhaps even half.
The reason that I want to do this is just because I don't like people like touching me, putting their hands around my wrists and saying, oh, you need to put on weight because you're too skinny, you don't eat enough, because they don't really know me, and it, it does upset me a lot. So I think people would stop doing that if they saw that I, I did have a little bit more weight on
To jest właśnie to gadanie tych ludzi. Ona tu się skarży, że ludzie łapią za nadgarstek i mówią jej, że ona musi jeść. Czy to jest dobre, czy to jest złe? To zależy. Ludzie różnie zareagują. Jeżeli non-stop słyszysz, że jesteś jakiś i się musisz zmienić, no to hmm, nie zawsze to działa. Przeważnie to nie działa. Zmuszanie kogokolwiek do czegokolwiek to jest miecz obosieczny. W przypadku rodziców rodzic dopilnuje, tak? Dopilnuje, będzie stał nad dzieckiem i to dziecko zrobi to, co ma zrobić. Ale jak tylko się odwróci, to to dziecko będzie robiło to, na co ma ochotę. I powiedzmy sobie otwarcie, w każdym dorosłym jest dziecko, które jest wyczulone na takie rzeczy.
me.
A shock tactic is on its way. Larger than life, Sandra Andrew is a
Większa niż życie. <laughs>
thirty-nine-year-old internet seller who has five days to teach Tatiana her joy of eating.
The people that I find that are too slim, I don't know, they kind of remind me of lollipops.
Jestem ciekaw, skąd ona jest. Czy to jest rudowita Brytyjka, Czy ona przyjechała skądś, gdzie jest przyzwolenie, a nawet zachęcanie do tego, żeby tej kobiety było kawałek, że to jest oznaka jakiegoś dobrobytu, tak jak to miało miejsce w średniowieczu, czy tak ma, jak ma to miejsce w niektórych plemionach afrykańskich, gdzie goście celowo tuczą się, żeby mieć wielkie brzuchy i wielkie uda.
All too wholeheartedly. And with big eating issues herself, she spends most nights at home gorging on takeaways and fatty snacks.
Dobra, teraz widzę, słyszę, że tu jest przepis na to, jak przytyć, więc osoby, które chodzą na siłownię i nie mogą przytyć, teraz muszą się skoncentrować, bo no, mamy tutaj złote tipy na to, jak złapać masę.
Don't really have breakfast, lunch, dinner in that sort of traditional sense. Sometimes I might sort of eat five, six times.
No, <laughs> jeść pięć sześć razy dziennie.
When I see someone that's really, really overweight, like obese, it does make me feel quite like I don't really want to look <laughs> at you, just because I sort of think, why have you made yourself like that? It's not normal to be like that.
Oh, hello. Hello, I'm Sandra.
I'm Tatiana.
Hi, Tatiana.
<laughs>
Oh, God.
What do you normally eat, like, in a day?
To nie jest kwestia, co ona je, to jest kwestia, ile ona je i jak często to je. No, czyli przekłada się jedno na drugie.
Um, well, sort of, oh my God. My plate's bigger than your whole tummy. I don't know how you're gonna fit it in.
Oh my God, <laughs> how much is she actually gonna eat? And I'm gonna have to eat everything that she eats.
No i znowu, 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 to jest to, o czym mówiła ta dziewczyna, że ludzie łapią za nadgarstek i ona zrobiła to samo.
Sandra will be trying to add fat to tat by handing over her meals for the next few days. So to show exactly what they've got to stomach, Doctor Jesson is going to demonstrate just what their week.
Powiem wam, jestem ciekaw tej maszyny. Nie wiem, co tam się będzie działo, ale
I want to show you both how ludicrously insane your diets are. And I'm going to show you now exactly how much you get through.
Starting with a week's worth of breakfast.
More toast. Anything else? You have a little bit of cereal and a lot of tea. And that's it for an entire week. Let's go on to lunch then. A sandwich, some potatoes. This is a week's worth of lunches. No afternoon snack. Mmm, I don't know what that is. Oh, that's your soup.
Yeah.
A bit of chicken leg. Bit of salad.
How do you survive? I don't know. Wow.
Perhaps you're not actually eating enough, and when you think you're full, you haven't actually taken enough food.
Tatiana's consuming just fourteen hundred.
tysiąc czterysta jak na tą dziewczynę, to nie jest jakoś specjalnie mało. To nie jest dużo. Nie jest jakoś mega dużo, ale też nie jest tak źle. Tym bardziej, że jak widzieliśmy wcześniej, jej rodzice dbają o to, żeby te posiłki były zdrowe. Czyli to nie jest tak, że ona ładuje w siebie śmieci i ma tysiąc czterysta kalorii, tylko ma tam posiłki nisko przetworzone. Jakieś ziemniaki, jakieś fasolki. Jakby nie patrzeć, ona jest zdrowo. To teraz pytanie brzmi, czy jeżeli te posiłki nie byłyby tak bogate na przykład w błonnik, w białko, to czy faktycznie ona by jadła te tysiąc czterysta kalorii, czy jadłaby więcej? Dobra, teraz czas na Sandrę.
Supersizes her diet to Sandra's.
Right, let's go on to lunch. Meatballs, more rice. I think we're getting into a bit of
Tatiana tego nie obejmuje, nie tylko, ona, ona się martwi, żeby, że, że tego nie obejmie żołądkiem, ale ja widzę, że ona nie obejmuje tego wyobraźnią. W sensie tego, co się tam aktualnie dzieje. Patrzcie na jej reakcję.
fish fingers, fish fingers, fish fingers, fried eggs, <laughs> fried eggs, more fish fingers, burgers, great. More of your curries coming in, lots more white bread. Can you see now where you're going wrong?
Sandra's clocking up three thousand seven hundred calories a day.
trzy tysiące siedemset kalorii dziennie to dla osoby, która ma siedzący tryb życia i nie uprawia żadnej aktywności fizycznej, o czym się, mam nadzieję, za chwilę dowiemy, jak to wygląda, to jest sporo i powiem wam otwarcie, że czasami z praktyki wiem, że ciężko to nabić. Stąd zależy, kiedy startujesz z jedzeniem.
Anna Richardson discovers the truth about extreme model diets.
O, niebieski talerz. Słyszałem, słyszałem taką, taką, o takiej sztuczce, chociaż trzeba sprawdzić, ile w tym prawdy. Jak jesz z niebieskiego talerza, to zjesz mniej. Testowaliście to? Ja testowałem, u mnie nie działa.
All right, breakfast. What am I having?
O kurde, Sandra idzie na śniadanie do Tatiany. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Nie martwię się w ogóle o tą, o Sandrę, bo <laughs> ona sobie poradzi, tak? Ma zapasy. Natomiast yy, jeżeli Tatiana ma ogarnąć dietę Sandry, która tam miała ile? trzy tysiące siedemset kalorii? Nie wiem.
You're gonna hate me so much, but um, you're actually just having a cereal bar.
A ce- what? A cereal bar? It's not, it's a low-calorie one at that.
<laughs> Batonik na śniadanie.
You are so joking me. You're so joking me.
<laughs> I'm not...
Sandra faces a breakfast behind bars.
Where's the rest of it, like?
Dobra, <laughs> jeżeli dostajesz takie danie, no to, to polecam się w stu procentach na tym skoncentrować, na jedzeniu tego. Żadnych ekranów. Jesz świadomie, delektujesz się każdym kęsem, jesz najdłużej jak się da, przeżuwasz na po prostu najdrobniej jak się da, mieszasz ze śliną i połykasz to w płynie.
Indian takeaway.
It's quite disgusting, <laughs> actually.
I can't believe you eat this for breakfast.
Tatiana struggles to hurry her curry, but meets with defeat.
Ale jak, jak ona ma to przejeść? Tak w tamtą stronę to okej, dostanie, zje, postęka, że mało, ale Tatiana? Jak ona ma zmieścić nagle, co? Żołądek sobie roz, rozszerzyć? Nie rozumiem, czy będą ją zmuszali do tego? Nie czaję.
Lunchtime, and Tat faces a white bread buttered sandwich stuffed with full-fat brie.
I hate brie and there was loads of butter in it. I feel really sick. It was like probably the worst meal I've ever eaten. Oh.
Followed by an afternoon of snacking through roast chicken. But Sandra's hardly eaten all day, so preparing Tat's supper is real torment.
Look at this cupboard, crying out loud. I'm hungry, and these are just like, just like ready to be eaten.
After supper, Tatiana has a food-packed evening of munching that carries on until two in the morning.
I think after I've had a couple more bites of this, I probably won't be able to eat anymore.
Jak tak patrzę na tą Tatianę, to tak pokazują tę scenę, jakby ona non-stop jadła teraz. No tak jak Sandra jadła.
And Eat Late is facing her first night without midnight feasts.
It is difficult 'cause I, I feel like I, I've got no, I haven't had nothing warm. I don't know. So I, I was saying to someone the other day that when I have something warm, I feel like I'm getting like hugged from inside.
To jest ciekawe, co ona teraz powiedziała, bo ona powiedziała, że mm, czuje się, jakby ktoś ją mm, przytulał od środka. I no niewątpliwie teraz mamy tutaj, mamy tutaj, <laughs> też od początku było wiadomo, mamy tutaj do czynienia z osobą, która ma zaburzenia odżywiania, tylko w drugą stronę. Bo z zaburzeniami odżywiania mówi się, przeważnie mówi się o bulimii, anoreksji, ortoreksji. Nawet teraz jakoś specjalnie się nie mówi, że osoby mają, osoby otyłe mają zaburzenia odżywiania. I tu już mówi, możemy, możemy myślę śmiało postawić tezę, że to jest jedzenie emocjonalne, bo to ma załatwić jakąś pustkę, którą ona ma.
When I have something warm, I feel like I'm getting like hugged from inside.
Czyli jedzenie w jej przypadku nie pełni funkcji mm, odżywienia organizmu, napełnienia głodu takiego fizycznego, raczej takiego głodu emocjonalnego.
Being so light, you're not putting any stresses on your bones at all. You're at such an increased risk of damage to your joints, damage to the ligaments and the tendons, and also fractures of your bones. You're not taking in enough calcium, so your body will remodel your bones.
No tu się zgadzam, jednak w przypadku tych diet redukcyjnych, no trzeba pilnować tego wapnia. Nie tylko w przypadku redukcyjnych. Eliminujesz produkty mleczne, no czyli odpadają jogurty, mleko, kefir, maślanka. Wydaje mi się, takie mam wrażenie, że ludziom wydaje się, że mogą sobie coś usunąć z diety bez żadnych konsekwencji. No to jest miecz obosieczny, bo możesz oczywiście sobie to usunąć, natomiast jeżeli nie wiesz, co w związku z tym tracisz, czy na przykład usuwasz sobie mleko, no to tutaj w tym przypadku wapń. Nie tylko, no ale skupmy się na wapniu.
który u kobiet jest bardzo ważny, bo u nich z kolei zagrożenie osteoporozą jest o wiele większe niż u, niż u mężczyzn i dlatego powinny na to uważać. Zresztą u kobiet też jest łatwiej o anemię. Guess why?
I completely agree with what you're saying. I mean, I can't really, there's not really much I can say about that.
What can we do about it then? One simple thing.
Make me eat more.
Make you eat more and eat properly.
<laughs>
Właśnie, jeść więcej, ale też jeść poprawnie, bo ona może jeść to samo co Sandra, ale jeżeli nadal tam będzie brakowało produktów, które są bogate na przykład w ten wapń, to nadal jest zagrożona osteoporozą.
West Indian rice with pork in onion gravy. Oh, and a little bit of salad. But Tatiana's Italian job proves little respite.
Pasta makes me hungry. After about an hour, I'm gonna be starving.
No niestety makaron ma to do siebie, że no przylatuje. Jest to zrobione z białej mąki, proces spożywania tego nie jest jakiś skomplikowany.
How are you getting on?
um, I like the rice. It's quite easy to eat. The pork is filling me up quite a lot.
Yeah, because it's quite a big chunk.
Też jest ciekawe w przypadku Sandry, ogólnie widzę, że taka jest zasada tego programu, że one gotują dla siebie nawzajem. No nie pomaga to. No gotujesz coś, co zwykle gotujesz dla siebie, ale od teraz musisz oddać to komuś. Ciekawe, czy pilnują ich, żeby nie podjadały.
Skinny Tatiana is broadening her tastes on the diet swap. The nineteen-year-old grew up in Portugal and turns her nose up at any food that isn't homemade. Tat explains to supersize housemate Sandra how her overseas childhood has shaped her eating habits.
I don't know, I think I eat a lot more food when I'm in Portugal because I prefer the food and I prefer the type of food, yeah.
When you're there. Mm, really fresh.
Like about two months ago I went on holiday to Portugal and I
Aha, no to widzisz. Ona w Portugalii mieszkała. No i teraz tak. No ona tutaj mówi, że to jedzenie bardziej pasowało w Portugalii. No to może dlatego taka jest chętna do, do jedzenia tego brytyjskiego jedzenia. Chociaż ja wiem, słyszałem, że to jedzenie w Wielkiej Brytanii wcale nie jest takie smaczne. Jakby już pomijam to kuchnię, tak? Jako taką. Tylko chodzi mi o, ogólnie o smak. Że to jedzenie jest jakieś takie... Po prostu jest niesmaczne. Jak ktoś mieszka w U K, to kto jeszcze tam został, <laughs> niech da znać w komentarzu, jak jest z tym jedzeniem.
feel like when I go there I do feel like I put on a little bit more weight than I would here, but as soon as I come back to England I go back to like this again. <laughs>
Sandra's family life has always revolved around meals and food-filled occasions.
This is Mum's kitchen. As you can see, there's a lot of uh, food one Christmas Day.
Is it Christmas?
Yeah. We do this quite often, really. Like, Mum will just decide one day and she'll just, you know, just start buying a whole heap of meat and stuff, and loads of people come round. That's just a traditional thing.
Fajnie, że pokazują tutaj jakieś takie tło, że jest jakiś kontekst, taki szerszy kontekst, że tamta mieszka w Portugalii, że to jedzenie bardziej smakowało tam. Sandra opowiadała o swojej rodzinie, o, ty, o swojej mamie, z której też mogła po prostu brać przykład. No i dlatego wygląda tak, jak wygląda.
But Sandra's eating has not always been a happy event. Losing her baby son three years ago saw Sandra spiral into an eating-filled depression.
O kurde. No, to ładnie. No, no to jak straciła synka, to kurde.
I just couldn't sleep. I couldn't, I was just like so down. I couldn't really do anything really. So stopped, to stop living. And I think it even got to a point where I didn't even care if I put weight on.
Yeah.
I didn't even care.
So did you eat more after that then?
Yeah, I just ate, ate more.
As well as changing her diet, Sandra also offers a challenge to Tat's stereotypical ideas about fat people.
I just didn't really think that overweight people would have a reason for it. That it, I just thought it just sort of like came on because they started to eat more. But there was obviously a reason for it, so.
No, no i o tym to, no i właśnie to jest to, o czym mówiłem. Te pozory mylą. Czyli jeżeli widzisz osobę, która jest otyła, to no raczej marne szanse, że jest otyła, bo chce być otyła, tylko gdzieś tam jest jakieś drugie dno, że ktoś zjada emocje, zjada stres, zajada samotność, zabija czas jedzeniem, nudę.
She's breaking through her diet too. And the constant food bombardment triggers Tatiana's appetite into action.
<laughs> Yeah, the first time in the last two days I've actually wanted to eat. <laughs>
With Tatiana hungry and appreciating taste for the first time on the swap, she's finally discovering a love of food that will help give her body the nutrients it desperately needs.
It's cheesy coleslaw as well. I love that. <laughs>
Tatiana has very little cheese in her diet. If you're cutting down on dairy because you think it's unhealthy, think again. Cheese will give Tatiana a much-needed and essential calcium boost, vital for healthy teeth and bones.
No i o tym właśnie mówiłem.
But another night of Sandra's after-hours eating lies ahead, starting at eight with leftover rice and a pork chop, Next, an eleven p m nibble of chocolate bars with a cup of tea, and a Sandra-sized snack of two pork sausages in a generously buttered baguette rounds things off at one o'clock in the morning.
Sandra's so-called snacks are actually the size of most people's whole meals, and I hope that by seeing Tatiana struggling through these, it'll make her realise just how much food she's getting through every day.
Sandra's supersized appetite is finally getting some re-education.
I'm learning that uh, even if you do have to wait, you know, six hours for your food, you're not gonna collapse. Your body can cope with it. You can get through it.
To jest ciekawe, nie wiem, dajcie mi znać w komentarzu. Zauważyliście taką tendencję, że dziewczyny, które e, są większe, mają więcej tych kilogramów, one też jednocześnie bardzo często dbają tak o tą, o tą powierzchnię. W sensie włosy, paznokcie, tak jak tutaj Sandra, co tam jeszcze? Makijaż, jakieś stroją się też. Tak jakby chciały albo odwrócić uwagę, albo nadrobić to, że jednak mają te dodatkowe kilogramy.
But morning day three and Tatiana's failed to finish last night's mammoth snack fest.
Um, I didn't do very well with the late night meals last night because I was so tired that I just started to fall asleep while I was like trying to eat it, and I ended up just...
Są różne mity na temat tego, że jak jesz na noc, to ci się odkłada ta tkanka tłuszczowa. To nie jest bezpośrednia przyczyna. Chodzi o to, że jak jesz na noc, to wstajesz niewyspany, a jak wstajesz niewyspany, to możesz być nerwowy, śpiący, chcesz podbijać swoją energię na przykład cukrem. A jeszcze jest jedna kwestia tego, że to się po prostu nakręca, bo śpisz mało, jakość tego snu jest słaba. Jeżeli śpisz mało, to jesz coraz, to masz więcej okazji, żeby coś zjeść, to jedno, a drugie to to, że łatwiej tracisz panowanie nad sobą.
Some of Sandra's Caribbean home cooking, but Tat's offering of soup without bread is looking embarrassingly measly.
And you're having, oh my God, you're having like, you know, my mom's speciality, rice and peas with beef stew and a lovely drink. And I'm having soup.
Swapping diets is starting to pay off for super skinny Tatiana, who's realizing the error of her ways.
Now, after being here for a few days, I wouldn't have eaten just the soup. If I had eaten the soup, I would um, still be hungry.
Wydaje mi się, że Tatiana ma jakoś tak więcej energii teraz. Zauważyliście, że jakaś taka jest bardziej taka No nie wiem, jak to nazwać. Ma taki błysk wokół teraz już.
So, guys, you've done it. You've got to the end of your diet swap. How was it?
You know what? I thought I was gonna collapse when I saw Titiana, but um, and I actually thought I was gonna collapse when I couldn't eat anything after six, but um, I feel fine.
And how's it really been? Have you managed?
I've
No i w jej przypadku jedzenie po godzinie osiemnastej to niestety nie jest mit. To jest prawda.
managed, and I've managed to sleep well as well.
Are you surprised that you managed?
I'm very surprised.
And that's a really important thing for you, is you were staying up so late and you were kind of bored and it was just eat, eat, eat. Oh, it's one o'clock, I'm not sleepy, let's eat some more. And it wasn't really necessary, was it?
No, not at all.
Tatiana, what about you? How did the whole diet swap go for you?
It went a lot better than I thought it was gonna be. I thought the portions were gonna be a lot larger rather than smaller ones throughout the day.
I'm really glad you said that, because something I want you to have learned is the fact that you can eat more, and you don't have to eat one enormous meal, like an enormous dinner or an enormous lunch. You can eat little but often, so you're always eating, and then you're not feeling bloated because you've just forced a vast amount of
W przypadku Tatiany, no to nie jest jakieś rozwiązanie, żeby jadła tak samo jak Sandra. Jeżeli miałaby przytyć, no to małe, mniejsze porcja często. Zauważcie też jedną rzecz. Jeżeli na przykład odpuszczacie śniadanie, to po jakimś czasie nie jesteście już głodni wtedy. Czyli na przykład, jeżeli jecie o godzinie ósmej, ale pomijacie ten posiłek i jecie o godzinie dziesiątej, to za jakiś czas ciało przestawi się i uruchomi tą maszynę, mam na myśli soki żołądkowe, które będą już tam się wytwarzały w okolicach godziny dziesiątej, żeby przygotować się na posiłek, bo teraz jest zmiana planów i o tej godzinie jemy.
Difficult, but at the same time, I've enjoyed it because like I've realised that I can eat a lot more than I thought I could.
To jest fajne, no bo ona tutaj mówi, że sobie uświadomiła to, że może jeść więcej. No niby wyobraźnia nie ma ograniczeń, ale w przypadku osób, które mają pewnego rodzaju zaburzenia, jest tak zwane takie tunelowe myślenie. To jest o osób, przeważnie to jest raczej nomenklatura używana w przypadku osób, które chcą się wylogować z tego świata, że one nie widzą rozwiązań żadnych, tylko jedno. No niestety wiadomo które. A nie widzą tych opcji, które wchodzą w grę, żeby tego nie robić.
I genuinely feel like I've learned a lot about myself and also about, you know, the way I look at food and the way, um, you know, what food is supposed to really do for you, you know, that it's not supposed to be in control of you, that I'm supposed to be in control of, of it.
No i też świetne wnioski, tak? Że to ona powinna kontrolować jedzenie, a nie jedzenie powinno kontrolować ją. Natomiast co się dzieje w sytuacji, w której po prostu nasze takie pożądanie tego posiłku, taka obsesja na punkcie tego jedzenia robi z nami? No koncentrujemy się na tym jedzeniu i, i po prostu nie widzimy niczego innego. Sandra miała też chwilę, żeby Jakby wrócić do tego i uświadomić sobie, że to jedzenie pełni inną funkcję niż zaspokojenie głodu takiego fizycznego i uzupełnianie tych składników odżywczych, które są potrzebne do rozwoju.
Twelve weeks ago, tiny Tatiana Moxie was an extreme skinny, now following a healthy, balanced diet plan and is looking glowing.
Hiya. Oh, you look lovely.
When we first met you, you were six stone nine pounds. You're now seven stone one. When we first met you, Sandra, you were twenty-three stone four pounds. Now, you're twenty-two stone four. Tiana's exceeded my expectations. She's done far better than I actually thought she would. And she's proven that just little changes, subtle things can make such a big difference.
Dokładnie. Małe rzeczy, drobne rzeczy robią wielką różnicę. Tyle, moi drodzy. Pozdrawiam i do usłyszenia niebawem.